Witam Was wszystkich serdecznie na ogłoszeniu wyników konkursu, który był wrzucony tydzień temu na moim kanale. Do wygrania były kuleczki proteinowe własnej roboty. Na wstępie chciałbym podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie. Naprawdę nie spodziewałem się em, tak dużej frekwencji. Ponad sto trzydzieści komentarzy, sześćdziesięć nowych subskrybentów tylko i wyłącznie z tego filmu. Z całego serca chciałem Wam bardzo, bardzo mocno podziękować za tak wielkie zaangażowanie, ponieważ powiem Wam szczerze, no nie sądziłem, że takie ono będzie, więc jestem bardzo mile zaskoczony, dlatego też mam taką jedną malutką niespodziankę dla Was, e, właśnie w filmie. I tak naprawdę, żeby nie przeciągać, e, chciałbym Wam właśnie ogłosić zwycięzców. Tak jak mówiłem, do wygrania jest osiem słoiczków. I teraz kto wygrał? Karpiowy Wilk, Kiuik, Piotr Marciniak, Myski, Harcerz, Bohemas, Janusz Zemsta, Miłosz Konkel i ta kolejna osoba, to właśnie jest moja niespodzianka, dokładam dziewiąty słoiczek dla Was. Tą osobą jest Jarek Wojnowski. Zwycięzcom gratuluję, oczywiście zostaniecie podpisani pod filmem, wrzucę również posta, napiszcie do mnie proszę wiadomość, e, prywatną, pod spodem będzie też, e, mój mail, możecie też znaleźć mnie na Instagramie, jak komu, jak komu wygodniej, link do Instagrama też będzie, e, pod spodem. Gratuluję jeszcze raz zwycięzcom, e, osobom, którym się nie udało, nic straconego. Przy tak dużym zaangażowaniu widzę, że lubicie konkursy, lubicie coś dostawać, w sumie jak każdy, więc na pewno gwarantuję Wam, że jeszcze w tym roku myślę, że dwa konkursy będą, więc szanse na wygrane, na wygranie moich, e, własnych produktów jeszcze nadejdą. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję za anga-, za zaangażowanie i zapraszam Was na kolejne filmy, które będą na moim kanale. Będą to właśnie filmy o kuleczkach proteinowych, które część z Was dostanie. Będą, są to kulki z tegorocznej produkcji. Tak więc zapraszam do oglądania i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się i do zobaczenia.